Witam dzisiaj wszystkich serdecznie. Chciałbym przedstawić Wam Junaka sto dwadzieścia jeden F L. Motocykle występowały w sprzedaży w roku osiemnastym i wracają do nas w roku dwudziestym. Motocykl stylizowany na małego czoperka. Siedzi się dość nisko, fajna, wygodna, szeroka kanapa. Potężny zbiornik paliwa. Zobaczcie, jak on potężnie wygląda. Wrażenie zza kierownicy jest takie, jakby się jechało dużo większym motocyklem. A pod zbiornikiem silniczek sto dwadzieścia pięć na wtrysku paliwa, znany z innych również Junaków, choćby Junaczka R Z. Skrzynia pięciobiegowa, moc w granicach jedenastu do dwunastu koni, przeniesienie napędu oczywiście łańcuchem, ale za to tutaj po drugiej stronie hydrauliczny tarczowy hamulec. Rura wydechowa zadziornie skierowana do góry. Tutaj sonda lambda czuwa nad tym, aby były spełnione normy Euro cztery, jeśli chodzi o czystość spalin. Z przodu ładnie wystylizowana lampa z dodatkowym oświetleniem pozycyjnym L E D owym. O, pięknie świeci. Z przodu również hamulec tarczowy, dwuobwodowy, spięty w układ C B S-u razem z hamulcem nożnym. Spójrzcie jeszcze na lampę tylną. Również bardzo ciekawie rozwiązana stylistycznie, fajne kształty. Widać tutaj taki powiew świeżości, nowoczesności. Fajny bagażnik, idealny pod kuferek. No i odpalmy go.
Skrzynia pięciobiegowa, prędkości maksymalne rzędu dziewięćdziesiąt sto na godzinę, ale to już jest zmęczenie motocykla. One fajnie jeżdżą tak osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, jak większość sto dwudziestych piątek z tego segmentu. Wysoka kierownica, duże lusterka, bardzo fajny motorek w przystępnej cenie. Silniczek pracuje elegancko, cichutko, równo. Ostatnie spojrzenie na cały motocykl. I do usłyszenia i zobaczenia przy następnym filmie.